Dni od ich ogłoszenia. Jednakże przepis artykułu 5 wyżej wymienionej ustawy nie wyłącza możliwości wstecznej mocy obowiązującej aktu normatywnego, jeżeli akt ten nie narusza zasad demokratycznego państwa prawa i nie nakłada obowiązków na określone podmioty. I właśnie ten akt nie nakłada obowiązków. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania w tej sprawie? Proszę, pan Bakun.
Otrzymaliśmy chyba wszyscy radni, pan przewodniczący, pismo z firmy Błonie Pas, Strefa Przemysłowa, pan Leszek Mirkowicz, tak? Tak wszyscy? Ale może nie wszyscy znają jego treść. Ja odczytam i jak się ma ta treść do w tej chwili podejmowanej uchwały. Może proszę o wyjaśnienie. <clears throat> To będzie jedno wyjaśnienie dotyczące tej uchwały i proszę o wyjaśnienie też o toczącej się sprawie w sądzie chyba administracyjnym pomiędzy gminą, czy uchwałą podjętą w 2008 roku, a panem Mirkowiczem. W związku z ogłoszonym na stronie internetowej projektem uchwały Rady Miejskiej w Błoniu nr 338/13 informuję, że przedstawiony projekt ma w dalszym ciągu charakter przedmiotowo-podmiotowy, uprzywilejujący jednych przedsiębiorców względem drugich. W przypadku podjęcia uchwały obarczonej takim błędem wystąpimy na administracyjną drogę sądową w celu jej unieważnienia oraz skierujemy zawiadomienie do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Zwracam uwagę, że wymieniony projekt, stwarzając nierówne warunki podatkowe, ma charakter antyinwestorski i obciąża budżet gminy koniecznością podejmowania inwestycji, które mogłyby być wykonane przez inne podmioty w ramach ich działalności gospodarczej. Podatek od nieruchomości jest czynnikiem cenotwórczym, podnoszącym koszty działania przedsiębiorców nieobjętych zwolnieniem i prowadzącym do decyzji o ograniczeniu aktywności gospodarczej lub jej przeniesieniu do innych gmin o bardziej przyjaznym nastawieniu. Podpisany pan Leszek Mirkowicz. Proszę o ustosunkowanie się do tego pisma.
Dziękuję, pan burmistrz.
Szanowny Panie Przewodniczący, Wysoka Rado i Szanowny Panie Radny Bakun. Ja również jako organ wykonawczy to pismo otrzymałem, kierowane do mnie. Chcę powiedzieć, że ja nie mam żadnego komentarza w tej sprawie i podtrzymujemy projekt uchwały, który zgłosiliśmy. Dziękuję.
Dziękuję.
Jeszcze było jedno pytanie o wyjaśnienie poprzedniej sprawy toczącej się.
To jeśli mogę.
Ale jakiej sprawy?
To właśnie.
Jakiej sprawy? Chwileczkę, Wakąt? Jakiej sprawy?
W tej sprawie o podjęciu, gdy gmina, Rada Miejska podjęła uchwałę, którą się pan Mirkowicz procesuje w sprawie podatku od nieruchomości.
Ale przecież to odpowiedziała pani Koprowska odpowiedziała, że wojewódzki sąd to jest właśnie skutek uchylenia tego zapisu. Przed chwilą to przecież mówiła.
Tak. Tamto postępowanie jest już zakończone w sądzie.
Proszę bardzo. Pan chciał zabrać. Proszę, proszę podejść do mikrofonu.
Janusz Byliński, reprezentuje pana Leszka Mirkowicza w sprawie tej uchwały. Uchwała nie została uchylona, została unieważniona przez Wojewódzki Sąd Administracyjny, czyli została wycofana z obiegu prawnego i wszystkie czynności podjęte na podstawie tej uchwały w przyszłości są nieważne. Taki jest skutek orzeczenia Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. <clears throat> Dzisiejsza uchwała według naszej opinii nadal jest przedmiotowo-podmiotowa, bo treść uchwały trzeba czytać z uzasadnieniem. Uzasadnienie przywołuje ustawę o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę i ścieków i tam wyraźnie się mówi, że to zwolnienie dotyczy tylko jednego podmiotu na terenie gminy, który prowadzi wszystkie trzy działalności, a więc wydobywa wodę, uzdatnia, przesyła, sprzedaje. Odbiera ścieki, przesyła i oczyszcza. Nie ma innego podmiotu na terenie tej gminy, który by prowadził łącznie te wszystkie działalności. Chcę zauważyć, że pan Leszek Mirkowicz, podejmując działalność w zakresie stworzenia strefy przemysłowej, ściągając inwestorów, podjął inwestycje, które zwolniły gminę przy uchwalaniu zmianu przestrzennego zagospodarowania i podjął działalności, które z natury zazwyczaj wykonują gminy, czyli również uzdatnianie wody i zaopatrzenie inwestorów na tym terenie. Również wybudował prywatny kolektor w celu odprowadzenia ścieków i zbiorowo zbiera te ścieki i odprowadza do oczyszczalni ścieków. Podjął działalności również w zakresie energii elektrycznej, gdyż zakład nie chciał w polu stawiać transformatora, a w momencie, kiedy powstała wtedy elektrownia, a w momencie, kiedy sam zdecydował się wybudowania stacji abonenckiej stacji transformatorowej 110 na 15 kV, zakład energetyczny przez 3 lata to uniemożliwiał. Dopiero interwencja Urzędu Regulacji Energetyki zmusiła zakład do przyłączenia tej stacji do sieci 110 kilowoltowej.
Uważamy, że prowadzenie takiej działalności i zniechęcanie inwestorów, które wyręczają gminę z kosztów, doprowadzi do tego, że nikt nie będzie podejmował takiej działalności. Poza tym zapis trzeci tej uchwały jest niekonstytucyjny i w związku z tym chciałbym uprzedzić o skutkach naszej działalności, dlatego że jesteśmy zdeterminowani. Nie możemy prowadzić działalności na terenie tego samego terenu, mając różne podstawy tej działalności i nierówność w stosunku do podmiotów, które są zwolnione z podatku od nieruchomości, a my z takiej samej działalności z podatku od nieruchomości zwolnieni nie będziemy. W związku z tym, występując żywotnie w naszym interesie, jak i również podmiotów, których ściągnęliśmy na teren, będąc wiarygodnym partnerem, nie możemy w nieskończoność podnosić cen za świadczone usługi tylko dlatego, że które nie wynikają z naszych kosztów, a kosztów, które musimy ponosić, a nasza konkurencja nie musi takich kosztów ponosić. W związku z tym apeluję, żeby rozważnie podejmować tego typu uchwały, dlatego że nasza determinacja jest daleko idąca. Dzisiaj duża część naszej działalności jest regulowana poprzez Urząd Regulacji Energetyki i nie mamy swobody kształtowania kosztów i dochodów, dlatego że rynek dyktuje warunki sprzedaży takich towarów i musimy dbać o każdy koszt, który w naszej działalności jest podejmowany. Nie chodzi nam o to, żeby inne podmioty prowadzące taką działalność płaciły podatek. Nie chcemy być o to oskarżani, ale nie możemy się zgodzić, że inne podmioty nie płacą podatku, a my mamy płacić. Tylko taki jest sens naszego występowania. W poprzednim wystąpieniu, kiedy apelowaliśmy do zaprzestania naruszenia prawa i wtedy można było podjąć takie decyzje, które nie były tak daleko idącymi skutkami, jak jest przy unieważnieniu uchwały. Dlatego, że skutki są bardzo daleko idące. Wszystkie czynności podjęte na tej podstawie są nieważne i podmioty, które były zwolnione, będą musiały zapłacić wsteczny podatek. Państwo idą tą drogą i artykuł 3 niweluje tą bolączkę, ale uprzedzam je, że jest on niekonstytucyjny. W związku z tym, jeżeli będziemy skarżyć tą uchwałę, to nie z naszej winy ten część trzecia artykułu zostanie również uchylona.
Dziękuję bardzo. Proszę.
Przewodniczący.
Tylko mam pytanie do pana mecenasa, ale wcześniej, ale nie do pana to w tej chwili pytanie, ja tylko do pana stwierdzam to, czy pan chyba pomylił się, bo powiedział pan, że wyrokiem sądu całość uchwały jest nieważna.
Nie jestem mecenasem. A, przepraszam. Nie, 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 nie.
Nieprawda, w części uchwała, co jest wyraźnie.
Część w artykule 4, który dotyczy działalności w zakresie.
Paragraf 1, punkt 4, dokładnie tak.
Tak jest, tak jest.
Natomiast mam pytanie do pana mecenasa, czy przygotowany dla nas projekt uchwały jest zgodny z prawem i nie narusza prawa? Bardzo proszę, czy mogę coś na ten temat?
Proszę Państwa, no tak oceniam, że jest zgodny z prawem, inaczej bym nie parafował projektu, który do Państwa trafił. Wszystkim może po kolei. <clears throat> Zapis, który znajduje się w przedstawionym Radzie projekcie, nie odnosi, nie wywiera takiego skutku, że ogranicza funkcjonowanie tylko do jednego określonego podmiotu. Jest to wyraźne, jednoznaczne wskazanie przez użycie przede wszystkim nie ma charakteru podmiotowego, tyle że nie wymienia już tutaj zdecydowanie podmiotu. W odniesieniu do uchylonej części uchwały, <clears throat> która wymieniała i własność gminy Błonie, i własność spółek prawa handlowego z wyłącznym udziałem gminy Błonie, tutaj no, można było polemizować, ale rzeczywiście trzeba przyznać, że wyrok sądu jest tutaj prawidłowy. Natomiast <clears throat> tutaj stwierdzenie i odniesienie do podmiotów wykonujących zbiorowe odprowadzanie ścieków i dostarczanie wody nie zamyka drogi innym podmiotom. To jest uchwała, jak większość uchwał prawa miejscowego stanowionych przez Radę, która nie obowiązuje na dzień dzisiejszy, ani na najbliższy tydzień czy miesiąc, ale obowiązuje w bliżej nieokreślonej przyszłości i nie jest powiedziane, że za jakiś czas nie pojawi się podmiot, który spełni te warunki wymagane ustawą o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę, a mianowicie tym, że podmiot, który ma odpowiednie warunki techniczne do tego, ma prawo zgłosić wniosek odpowiedni i ustawa to szczegółowo reglamentuje do burmistrza i wniosek taki ma prawo być rozpatrzony w kierunku pozytywnym, a zatem no nie zgodzę się z twierdzeniem, że jest to przepis wyraźnie ograniczający swoje działanie w stosunku do jednego tylko podmiotu. Nie ma już tego warunku tak ściśle ograniczającego, jaki był w uchylonym punkcie czwartym paragrafu 1 uchwały, który no rzeczywiście wyraźnie tutaj preferował określone podmioty. Tego już nie ma, to jest wykasowane. Natomiast gdy idzie o krytykowany czy kwestionowany paragraf trzeci obecnego projektu, ten, który mówi o działaniu uchwały wstecz, tak mówiąc na skrócie, no jest on w pełni uprawniony tymi przepisami, które są powołane raz w samej uchwale, dwa opisane w uzasadnieniu przedstawionego projektu.
Dziękuję, panie Jacku. Pan Hernik się zgłaszał.
Panie mecenasie, tylko ta drobna taka uwaga, chyba luka gdzieś w rozumowaniu wyszła, ponieważ pan mecenas powiedział, że mogą pojawić się jakieś podmioty, które będą spełniać ten warunek. No za 2009 możemy z całą pewnością stwierdzić, że się nie pojawią. No i bo to dotyczy, ta uchwała, którą państwo zaproponowali, dotyczy roku 2009. Nie na przyszłość jest to zwolnienie wprowadzane, tylko dotyczy ono roku, który już, przynajmniej moim zdaniem, upłynął.
Dziękuję. Pani Anna.
Ja też przed podjęciem decyzji chciałabym dobrze zrozumieć, co jest napisane w tej uchwale. I proszę mi powiedzieć, które podmioty wobec tego będą zwolnione od płacenia tego podatku po zmianie tego paragrafu pierwszego punktu czwartego na terenie gminy Błonie.
Proszę Państwa, no, te, które spełnią warunek, który stawia ustawa, przede wszystkim który wynika z ustawy o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę i zbiorowym odprowadzaniu ścieków, a mianowicie które wykonują zbiorowe odprowadzanie ścieków i zbiorowe dostarczanie wody. A w tym rozumieniu no, są to, dalej precyzuje ustawa w artykule 20. Jak to mam uzasadnienie? Żeby precyzyjnie to w uchwale jest, bo jest przywołany przepis zgodnie z artykułem 2 punkt 20 i punkt 21 ustawy o zbiorowym zaopatrzeniu, który mówi, że są to jednostki, są to przedsiębiorstwa wodno-kanalizacyjne, które uzyskały, które prowadzą, przede wszystkim jednostki, które prowadzą zbiorowe odprowadzanie ścieków i zbiorowe dostarczanie wody i które uzyskały stosowne zezwolenie zgodnie z przepisami ustawy o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę. Więc rzeczywiście,
Proszę, Pani Anna, proszę.
Czyli rozumiem, że chodzi o nasze miejskie przedsiębiorstwo, tak? MPWiK.
no, znaczy w tym momencie, według stanu na tę chwilę, kiedy Państwo będziecie uchwałę podejmować, no to tak do tego się sprowadzi.
Tylko i wyłącznie, czy mamy, proszę.
Ale nie stoi nic na przeszkodzie, że za, nie wiem, jakiś tam czas, przecież to nie jest uchwała, która obowiązuje tylko w krótkim jakimś odcinku czasowym. Może się pojawić podmiot, który spełni te warunki, wystąpi do burmistrza o zgodę na prowadzenie. No nie wykluczamy tutaj ewentualnie nawet przedsiębiorstwa pana Mirkowicza.